Powiem szczerze, do Polski przybyłem nielegalnie.
And they arrest us for the close camp for six months.
Zostałem aresztowany na sześć miesięcy.
Polska granica jak szwajcarski ser. Migrant tnie zaporę szlifierką, a żołnierze patrzą. Wydaje się, że granica polsko-białoruska to już tylko fikcja. W sieci pojawiło się wstrząsające nagranie, które powinno być punktem zapalnym narodowej debaty o bezpieczeństwie. Na filmie widać migranta, który bez żadnego pośpiechu, z zimną krwią i przy kompletnym braku reakcji ze strony Wojska Polskiego przecina szlifierką stalową zaporę graniczną. To nie jest scena z filmu akcji, to nie jest prowokacja. To realne wydarzenie, zarejestrowane w biały dzień, w miejscu, które rzekomo ma być chronione przez elektroniczne systemy, zapory i oddziały wojskowe. Mężczyzna ubrany na czarno stoi bezpośrednio przy stalowej barierze i bez cienia strachu przez dłuższy czas tnie konstrukcję, aż sypią się iskry. W tle polscy żołnierze patrzą i milczą. Na nagraniu wyraźnie widać dwóch mundurowych, którzy stoją po polskiej stronie, obserwując próbę zniszczenia zapory, ale nie podejmują żadnych działań. Ani jednej próby interwencji, ani okrzyku ostrzegawczego, nic. Internauci są w szoku. Czy to jest obrona granicy państwowej? Czy to jest ten mur bezpieczeństwa, którym rząd chwalił się miesiącami? Czy polscy żołnierze mają zakaz używania siły? Czy muszą czekać, aż migrant sam wejdzie na ich oczach do kraju? Czy obowiązują ich rozkazy, które każą tylko obserwować i dokumentować, a nie działać? Sytuacja jest o tyle bardziej bulwersująca, że dzieje się to na tle stale rosnącej presji migracyjnej ze strony Białorusi. Każdego dnia dochodzi do prób siłowego sforsowania granicy, ataków na służby, rzucania kamieniami, konarami, a nawet butelkami z łatwopalną cieczą. Teraz doszło do sytuacji, w której migrant bezkarnie niszczy ogrodzenie mające chronić polskie terytorium, a państwo nawet nie udaje, że coś z tym robi. Nie wiadomo, czy migrantowi udało się przeciąć zaporę w całości, ani czy został zatrzymany. Władze, w tym dowództwo generalne rodzajów sił zbrojnych, nie wydały żadnego komunikatu, nie odpowiedziały na pytania dziennikarzy, nie odniosły się do sprawy. Milczenie, które tylko pogłębia społeczne oburzenie. Wszystko to dzieje się w czasie, gdy elity polityczne debatują o kwotach relokacyjnych, a Unia Europejska próbuje narzucić Polsce przyjmowanie migrantów. A tu, na granicy, nikt niczego już nawet nie ukrywa. Granica pada na oczach wszystkich.
To przez płot zaglądali u takiego pana Baczewskiego, przez płot, a on siedział na kuciapka w szklarni, bo się bojał wyjść. No ja też się boję, ja, wiem, ja siedzę przy samym lesie, wie pan, przy samym lesie z mężem, męża też mam troszeczkę chorego, bo oboje jesteśmy, naprawdę się boję.
A psy w nocy tak ujadają, no, no nie wyjdę na podwórko, wie pan, no nie wyjdę, bo się boję.
My też wnuczkę cały czas wozimy do Wygody, do szkoły. Bo tak raczej, wie pan, ja nawet sama bym się bała iść. Kiedyś to było bezpiecznie.
Wszystkie panie, wszystkie kobiety mówią, że już nawet nie pójdą na grzyby, ani na, na jagody, ani na nic. Więc co, my mamy zapłacić taką cenę za to wszystko? Za taki bałagan, który nam stworzyli tutaj.
W Niemczech to już dawno to było, to już cztery pięć lat temu przecież tak jak podwórka ludzie mieli, to nie, nie mogli dzieci, wypu- żeby wyszły, czy do baseny, czy coś, no bo to już to było, nie? To będzie za chwilę u nas. Jeszcze rok, pół roku albo i pół i będzie to samo, nie? Bo to do tego zmierza, żeby rozwalić, nie? Kraj.
W grudniu było tu bardzo dużo osób, w tym roku, w tym przywozili ich w każdy
No, w том году, в том году еще.
Декабрь, месяц декабрь.
czwartek. Oni zostawali na kilka dni, brali taksówkę i do Niemiec.
Дембиги сюда привозили каждый четверг. Они неделю здесь остались.
W niedzielę szóstego kwietnia w Czerwonym Borze doszło do czegoś, co wielu komentatorów już nazywa spontanicznym krzykiem rozpaczy obywateli, których państwo zostawiło samych z narastającym zagrożeniem. Przed ośrodkiem dla cudzoziemców zgromadziła się grupa mieszkańców, zaniepokojonych, sfrustrowanych i rozgoryczonych, bo ile można znosić, ile razy można mówić, coś się dzieje, czujemy się zagrożeni i nie usłyszeć żadnej odpowiedzi? O godzinie siedemnastej rozpoczęło się pokojowe, ale wymowne zgromadzenie. Przyszli zwykli ludzie, rodzice, seniorzy, młodzi mieszkańcy, nie z transparentami pełnymi nienawiści, lecz z poczuciem osamotnienia, bezsilności i narastającego strachu. Spotkanie trwało niespełna godzinę, ale jego przekaz był jasny. Nikt nas nie słucha, nikt nas nie chroni, nikt się nami nie interesuje. Policja była obecna, monitorowała zgromadzenie, ale, jak zaznaczył rzecznik, była to rutynowa obecność, na wypadek emocji. Legitymowano uczestników, ale nie migrantów kręcących się po wsiach. Mieszkańcy nie kryją irytacji. Są traktowani jak potencjalni wichrzyciele, a nie jak ofiary. A przecież to ich dzieci widzą nieznajomych mężczyzn pod szkołami, to ich samochody są otwierane przez nieproszonych gości, to ich domy są pod obserwacją. W relacjach pojawiają się niepokojące sygnały. Grupy młodych mężczyzn w sportowych ubraniach, część z twarzami zakrytymi, gromadzące się w okolicach ośrodka, w których lokalna społeczność czuje się jak obywatele drugiej kategorii.
Ich głosy są zagłuszane, ich potrzeby ignorowane, a każdy, kto zgłasza problem, od razu oskarżany jest o brak empatii czy ksenofobię. Radio Białystok i lokalne media donoszą, że mieszkańcy coraz częściej obserwują konkretne, niepokojące zdarzenia, próby włamań, wtargnięcia na posesje, agresywne zachowania. A odpowiedzią władz jest: ośrodek działa od dwa tysiące drugiego roku, nie odnotowano incydentów i rzeczywistość się zmieniła. Urzędnicy mówią o legalności pobytu i rozporządzeniu dublińskim. Mieszkańcy pytają, a co z naszym bezpieczeństwem? Czy nasze prawo do spokoju i ochrony już się nie liczy? Mieszkańcy nie są przeciwni pomocy, ale oczekują, że ta pomoc będzie rozsądna, kontrolowana i nie będzie odbywała się ich kosztem. Obecność cudzoziemców w regionie przestała być neutralna. Stała się powodem do strachu. Ludzie boją się wychodzić po zmroku, zamykają bramy na kłódki, montują monitoring. Nie dlatego, że oglądali za dużo telewizji, ale dlatego, że czują się zagrożeni we własnym domu. Nie chodzi o uprzedzenia. Chodzi o rzeczywistość. Jeśli państwo nie zacznie słuchać tych ludzi, nie tylko Czerwony Bór, ale cała Polska zacznie kipieć z gniewu. Bo naród, który ma być gospodarzem we własnym kraju, nie może czuć się jak intruz.
Czy jest tu wiele osób, które Niemcy odesłali?
Go from Germany to Poland?
Actually, most of them.
Właściwie większość. Z tych, których znam, to około dziesięciu osób.
From who I know, like ten people.
Z Mainz trafiłem do obozu zamkniętego na miesiąc, a potem do Frankfurtu i stamtąd do Polski. Niemiecka policja wsadziła mnie do samolotu do Warszawy. Straż Graniczna odebrała mnie z lotniska, potem porzucili na ulicy i powiedzieli po prostu idź.
W Polsce ja przyjechał dwa
Do Polski przyjechałem dwa lata temu, potem pojechałem do Niemiec. Tam mnie umieścili w obozie zamkniętym. W Niemczech jest mój ojciec i siostra.
W Germanii ojciec i siostra.
Dlaczego oni cię zawrócili do Polski?
W Polsce.
Dlatego, że takie jest prawo. Dublin. Rodzina. Austria, Austria, dwa miesiące w Austrii. Policja, lotnisko i do Polski. Polska policja i do ośrodka.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.